Łaską bowiem jesteście zbawieni przez wiarę, a to pochodzi nie od was, lecz jest darem Boga, nie z uczynków, aby się nikt nie chlubił. List do Efezjan, drugi rozdział, ósmy i dziewiąty werset. Na podstawie książki Sary Young Jezus słucha. Błogosławiony Zbawicielu, dziękuję Ci za wspaniały dar łaski. Twoje słowo uczy, że zostałam zbawiona z łaski przez wiarę. Nie jest to moją zasługą ani wynikiem moich uczynków. Nawet wiara, której potrzebowałam, żeby w Ciebie uwierzyć, by otrzymać zbawienie, jest darem od Ciebie. Dzięki Twojemu dziełu na krzyżu otrzymałam nadzwyczajne błogosławieństwo wiecznego życia. Pomóż mi odpowiedzieć na Twoją wspaniałą hojność wdzięcznym sercem. Moja wdzięczność za Twoją łaskę nigdy nie będzie zbyt gorąca, ani nie będzie jej zbyt wiele. Chcę się dziś zastanowić, co to znaczy, że wszystkie moje grzechy zostały wybaczone. Nie jestem już na drodze do piekła. Moim ostatecznym celem są nowe niebo i nowa ziemia. To gwarantowane niebiańskie dziedzictwo daje mi wspaniały powód do tego, bym radowała się każdego dnia mojego życia. Gdy będę dzisiaj szła z Tobą, spróbuję Ci często dziękować za niezrównany dar łaski. Modlę się, żeby moja wdzięczność za łaskę zwiększała moją świadomość wielu innych błogosławieństw, które dajesz, i sprawiała, że będę Ci jeszcze bardziej wdzięczną. W Twoje łaskawe imię, Jezu. Amen.